W Zawierciu na Jurze serce Warty bije.
W Zawierciu na Jurze serce Warty bije.
Tam brać kibicowska wszystkim znana żyje.
Tam brać kibicowska wszystkim znana żyje.
Zielone i żółte nasze barwy mamy.
Zielone i żółte nasze barwy mamy.
I historię klubu wszyscy dobrze znamy.
I historię klubu wszyscy dobrze znamy.
Warta naszym klubem, jej kibicujemy.
Warta naszym klubem, jej kibicujemy.
Jurajskich rycerzy stale wspierać chcemy.
Jurajskich rycerzy stale wspierać chcemy.
Czy to tuż za miedzą, czy odległe miasta.
Czy to tuż za miedzą, czy odległe miasta.
Rusza rydwan w drogę po Polsce i basta. Po Europie.
Rusza rydwan w drogę basta.
Po Europie i